Jutro więcej chmur i miejscami przelotne słabe opady. Witam Państwa, Marzena Słupkowska. Potężny wyż, który przynosił słoneczną pogodę, będzie wypychany w stronę Skandynawii i Rosji. Znajdziemy się w zasięgu niżu znad Niemiec, a front okluzji będzie wędrował w głąb kraju. Dlatego już w nocy niewielki deszcz popada na zachodzie, nad ranem, także w Beskidach po Tatry. Na pozostałym obszarze początkowo pogodnie, ale chmur zacznie przybywać. Najchłodniej na Suwalszczyźnie, zaledwie trzy stopnie. Poza tym od sześciu na Lubelszczyźnie do czternastu na Dolnym Śląsku. W ciągu dnia dominować będą chmury i przelotne opady. Jedynie od Kaszub po Podlasie. Przebłyski słońca, ale tu najchłodniej czternaście piętnaście stopni. W najcieplejszym momencie dnia zobaczymy nie więcej jak osiemnaście dziewiętnaście. Ciśnienie spada. W Warszawie barometry pokażą dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć hektopaskali. W czwartek również może popadać, ale częściej pojawią się przejaśnienia czy chwile ze słońcem. Na termometrach zobaczymy od siedemnastu stopni w Suwałkach przez osiemnaście w centrum do dwudziestu na zachodzie. W piątek słonecznie, tylko na zachodzie więcej chmur i gdzieniegdzie mocniejsze opady. Temperatura będzie oscylować wokół dwudziestu stopni. Na północy nieco mniej, szesnaście siedemnaście. W kolejnych dniach podobnie. Miłego popołudnia, do zobaczenia.